Hej, mam na imię Joanna i witam na kanale Maszyna Dziewiarska Krok po Kroku. W dzisiejszym filmiku chciałabym przedstawić sposób na wykonanie brzegu dzianiny, który nie zwija się i może być alternatywą dla ściągacza. Na początku przygotujmy maszynę. Przesuń wózek na prawą stronę płyty. Wysuń wymaganą liczbę igieł do przodu. Koniec włóczki zawiąż na śrubie pod płytą maszyny albo zaczep na jej końcu spinacz bieliźniany. Zaczynamy od nabrania pierwszego rzędu oczek. Przytrzymaj włóczkę i przekładacz po lewej stronie pierwszej igły. Przekładacz skieruj haczykiem do góry i zaczep na nim włóczkę. Następnie przekładacz przełóż pod pierwszą igłą, aby wyjść pomiędzy pierwszą a drugą igłą do góry. Owiń haczyk ponownie włóczką i przeciągnij go przez oczko w dół. Ponownie przekładacz przełóż pod drugą igłą, aby wyjść pomiędzy igłą drugą a trzecią haczykiem do góry. Owiń haczyk włóczką i przeciągnij go przez oczko w dół. Przekładacz ponownie przechodzi pod kolejną igłą, aby wyjść między następnymi dwoma igłami haczykiem do góry. Haczyk owijamy włóczką i przeciągamy go przez oczko w dół. W ten sam sposób nabieramy oczka, aż dojdziemy do ostatniej prawej igły. Następnie przerobimy jeden rząd, aby ponownie nabrać oczka tą samą metodą. Czynności te powinno się powtórzyć cztery razy, aby otrzymać niezwijający się brzeg. Gdy dojdziesz do ostatniej igły, załóż na nią oczko z haczyka bez przerabiania. Włóczkę lekko pociągnij, aby wyrównać wielkość oczka i przełóż ją pod ostatnią igłą. Następnie nawlecz na podajnik włóczki umieszczony na wózku i zamknij go. Przesuń nabrane oczka do tyłu igieł i możemy przerobić pierwszy rząd. Gdy wózek jest po lewej stronie igieł, otwórz go i przejedź z powrotem na prawą stronę. Po tym przesunięciu wózka oczka nie powinny być przerobione. Otwórz podajnik i wyjmij z niego włóczkę, której koniec powinien być przy pierwszej lewej igle. Igły z nabranymi wcześniej oczkami ostrożnie wysuwamy do przodu. Nowy rząd będziemy nabierać pomiędzy istniejącymi oczkami a płytą maszyny. Następnie powtarzamy wszystkie czynności z pierwszego cyklu, który składa się z nabrania oczek i dwóch przejazdów wózkiem. Czynności tworzące jeden pełny cykl wypiszę w opisie pod filmikiem.
W zależności od ilości powtórzeń możemy otrzymać różnej grubości plisę stanowiącą brzeg dzianiny. Jeśli chcemy, aby nasz brzeg się nie zwijał, to powinniśmy zrobić co najmniej trzy cztery powtórzenia. Po ostatnim nabraniu oczek tworzenie plisy jest zakończone i możemy przejść do przerabiania rzędów stosownie do projektu. Ja po przerobieniu parunastu rzędów uwalniam włóczkę z wózka i zrzucam powstałą próbkę z maszyny. A oto jak wygląda wykonana plisa. Na prawej stronie są widoczne poprzeczne rzędy oczek przypominających łańcuszek, a na stronie lewej powstałe oczka są podobne do trochę grubszych oczek lewych. A oto porównanie plisy z trzema i pięcioma rzędami nabranych oczek. Obydwie są płaskie i nie zwijają się. Mam nadzieję, że podobał Ci się filmik. Jeśli tak, to proszę podziel się swoją opinią. Zostawiajcie również pod filmikiem pytania dotyczące przedstawionej metody, a ja bardzo chętnie na wszystkie odpowiem. Jeśli podobał Ci się filmik i nie chcesz przegapić żadnego, to zapraszam do subskrypcji mojego kanału Maszyna Dziewiarska Krok po Kroku.